Słuchajcie, ładujemy już jednego z ostatnich w tym roku motocykli Junak M piętnaście po naszej modyfikacji. Przypominam, motocykl w tej konfiguracji, którą tutaj widzicie, kosztuje prawie trzydzieści tysięcy, bo dziewiętnaście trzysta osiemdziesiąt motocykl z przeglądem zerowym, z nowym olejem, z płukaniem silnika, a około jedenaście tysięcy wszystkie te modyfikacje, które tutaj widzicie. Jest zrobiony na czarny mat. Wszystko praktycznie jest tu wymienione. E, widzimy coraz mniejsze zainteresowanie motocyklami, chopper, cruiser, mm, więc tutaj myślę, że to piękna historia powoli się kończy. E, dajcie znać w komentarzach, czy ten motocykl Wam się podoba. Po drugie, czy wydalibyście trzydzieści tysięcy na taki motocykl? A dodam taką ciekawostkę, że wyobraźcie sobie, że z pięć z pojazdów ponad sześćdziesiąt w naszym projekcie jest w pokoju, w salonie, przy kominku, wręcz jako ozdoba, bo to klientom się podoba. Zobaczymy, co będzie. Niedługo będziemy pokazywać nową wersję Euro pięć plus. Zobaczymy, czym będzie się różniła versus ta wersja Euro pięć. Na pewno to Wam pokażemy na naszym kanale YouTube i nie tylko. Pierwsze jakieś modyfikacje wchodzą w styczniu. No i zobaczymy, ile tych motocykli będzie. Była to przepiękna historia. Modyfikowanie waszych motocykli było wielką przyjemnością, ale jak będą takie zainteresowania, to na pewno będziemy tylko i wyłącznie realizować je w okresie jesień-zima. W sezonie będą motocykle ewentualnie u nas sprzedawane w wersji oryginalnej.